Cześć ludziska, z tej strony Maxim, witam Was w 15-minutówce poświęconej grze Dead Island z polskiej stajni Techland. Gra swojego czasu była bardzo popularna na całym świecie z racji trailera, który się pojawił przy tej grze, przed premierą, że tak powiem. Ja zacznę tutaj może od nowej gry. Utworzymy sobie nową grę. Jak widzicie, na początku możemy sobie wybierać jedną z postaci, Logan. Tutaj jak widzicie broń rzucana. Charakteryzuje się tutaj trzema współczynnikami: zdrowie, szybkość, energia. Następna Purna, ekspert od broni palnej. Mamy tutaj Xian, ekspert w broni siecznej. I Sam B, ekspert w broni obuchowej. Jeszcze jest Rider. Ok, ja sobie wybiorę tutaj Xian. Dobra.
My father was a very great man, a chief inspector for the Hong Kong police.
Mamy tutaj biografię, możemy sobie posłuchać, poczytać, ale ja tego nie zrobię.
Even though he died when I was 10, I remember him very well.
Zagrajmy jeszcze raz prolog. Ja wcześniej tutaj grałem oczywiście w tą grę, lecz chcę pokazać ją Wam od samego początku. Co tutaj jeszcze Wam dopowiem? Gra oczywiście posiada trofea. Ja swojego czasu bardzo czekałem na ten tytuł, aż wpadnie w moje łapki, dlatego że ciekawiło mnie właśnie tutaj podejście do tej gry. No tutaj mamy otwarty świat. <clears throat> Mamy jakieś mniejsze misje, mamy misje podstawowe, jak to w tego typu grach bywa. Ja specjalnie tutaj włączyłem od samego początku. <clears throat> Gra oczywiście jest, sorki, gra oczywiście jest od 18 lat. Od 1 do 4 graczy po sieci. Na jednej konsoli w domu kanapowo możemy grać tylko samemu. Gra hula w rozdzielczości 720p. Zaczynamy grać. Jak widzicie, budzimy się tutaj, można powiedzieć, w hotelu. Zbierzmy tutaj tą średnią apteczkę. Możemy sobie łazić po tych wszystkich pomieszczeniach, oglądać, zbierać różne rzeczy. Jak widzicie, grafika nie jest jakichś mega wysokich lotów, ale nie przeszkadza to zupełnie tutaj w grze, w gameplayu. Jest dosyć fajnie. Dobra, ja sobie tutaj przejrzę ten pokój. Jeżeli chodzi o interfejs ekranowy, w tej chwili jest tylko prawy dolny róg, radar z łopatologiczną drogą do celu. Jak widzicie, w tej chwili mamy drzwiczki.
Ja nauczony z innych gier, jeżeli każą nam iść w prawo, idźmy w lewo, bo być może coś będzie ukryte, będzie jakaś dodatkowa znajdźka. Tutaj, jak widzicie, w uścisku, można powiedzieć, leżą zakochani. Znaczy w uścisku, no obok, no. Dobra, przesadziłem.
Let's take a look.
Mamy dolce w szafce. Tutaj laseczka zostawiła szpilki. Dobra. Zasuwajmy. Tutaj jest jeszcze jakaś waliza. Mamy zegarek na rękę. Jak widzicie, będzie on potrzebny do zmodyfikowanych broni. Ja jeszcze tutaj nacisnę na select. W tej chwili mamy tutaj mapę niedostępną, ale będzie tutaj mapa. Mamy tutaj zadania, mamy oczywiście ekwipunek. Mamy umiejętności, które będziemy rozwijać. Jak widzicie, dzielące się tutaj na furię, walkę, sztukę przetrwania. I mamy tutaj graczy, tak? Jak widzicie, Maxim poziom pierwszy, bo właśnie zacząłem tą grę. Na starcie mamy lobby gry, dodatki, opcje i możemy wczytać ostatni zapis oraz mamy tutaj pokazane w procentach nasz postęp w grze. Możemy oczywiście kucać, możemy skakać, biegać. Nasza postać się męczy, więc nie jest to tak, że możemy sobie cały czas biegać bez żadnych tych konsekwencji. Jak widzicie, rzeczy do przeszukania też jest dość trochę. Jakieś walizy, plecaki itp. Itd. I różne inne dziwne miejsca. Dobra, ja tutaj sobie to przeszukam. Mamy tutaj tu jakiś drut, tu jakaś kasiorka. Jak widzicie, na D-padzie włączamy latarkę. Tutorial mi będzie przypominał tutaj o różnych rzeczach. Wejdźmy jeszcze do kibelka. Wyłączmy latarkę. Tutaj mamy dolary, mydło, pasta, kubek, ciepła woda. I się zaczyna nasza przygoda. Dobra. Ja może nie będę tego wszystkiego przeszukiwał, tylko gdzieś tam wylatuję na zewnątrz, bo jak widzicie, da się tu grzebać, da się tu szperać w tym wszystkim, szukać różnych rzeczy, co jest tak naprawdę fajne. Ja lubię tego typu gry. Okej, prawy drążek. Musimy trafić w środek. No prawie. Mi się to jeszcze nie udaje, ja już nie pamiętam dokładnie. Teraz trafiliśmy w środek, prawie żeśmy rozpieprzyli. Dobra, teraz drzwi pójdą pod naporem naszych tutaj starań. Tutaj jeszcze szafka.
What do we have here?
Ja się przyzwyczajam, bo miałem przerwę od tej gry, grałem w nią tylko godzinę. Oświećmy tą latarkę. Dobra, będę zasuwał dalej. Ja tutaj nie będę, tak jak mówię, przeszukiwał tego wszystkiego.
Nie ma sensu tracić na to czasu. Sami się pobawicie właśnie w tego typu akcje. Włącza nam się krótka cutscenka. Z tego, co zagrałem przez tą godzinę ponad, gra jest naprawdę klimatyczna. Podoba mi się to, że jest tu właśnie taki pseudo otwarty świat. Uważam, że jest to tytuł godny zainteresowania. Nie każdemu oczywiście to przypadnie do gustu, ale zobaczycie zaraz dalej, co się będzie działo, jeżeli chodzi o gameplay. Tutaj oczywiście to wszystko musimy przeszukiwać, podpowiedzi jakieś tam szukać itp. Itd., ale ja tego nie robię. Tylko zasuwam tutaj już. Musimy otworzyć właz. Dobra. Chyba nasza Chinko-Japonka nażarła się zbyt dużo, bo winda zapierdziela na dół. No, widzieliście, już nas prawie dopadli.
I can see you through the camera. Feeling all right, mate? No shakes?
No, uśmiechnijmy się do kamery.
Fever, chills? Good. I'll introduce myself later. Right now, we gotta get you the hell out of there. Do exactly as I say, okay?
Dobra, musimy zaufać, co nam głos mówi.
You're gonna have to trust me. You need to get hold of a weapon. Search in the maintenance storage room by the end of the corridor. I wouldn't move if I were you. Now.
Dobra, jakoś się trzeba tutaj wydostać. Kucamy. I szukajmy broni.
Can't hurt to look.
Jeszcze oczywiście, jak widzicie, gra jest typowo po angielsku, ale ze spolszczeniem kinowym. Szkoda, że nie ma tutaj polskiego dubbingu. Jak widzicie, światło daje radę, efekty jakieś właśnie związane ze światłem.
It's the infected!
Cienie itp. Itd. What the fuck? W drugą stronę, w długą, w długą, w długą. Ale się przyblokowałem. Dostaję klepy.
Just a bit farther.
Apteczka i spierniczamy. Udało się. Także jak widzicie, pierwsze spotkanie z Milusińskimi.
I ktoś nas tutaj ratuje. Pan z Czerwonego Krzyża. Dobra, krótkie wczytywanko i już mamy po prologu. I zaraz zobaczycie, jak to wygląda w takim stricte gameplayu, w którym będziecie więcej czasu spędzać. Jak widzicie, jak to bywa w przypadku tego typu grach, mamy podpowiedzi na dole. Krótka cutscenka, którą pozwolę sobie pominąć. I jak widzicie, z ocaleńcami, że tak to <laughs> nazwę nie po polsku, zostaliśmy tutaj zamknięci.
What the hell is those things came for us?
Jak widzicie, mamy przedmioty kolekcjonerskie. Tutaj wszyscy panikują.
We can't just let him die out there. He saved your life.
Dobra, laska se pogada.
You going out there? Are you nuts?
Don't let him die. You're not going to.
Pomińmy.
You at least have a weapon? You need to find a...
Please!
Dobra.
He's the only one protecting us.
Znajdźmy jakąś broń. Niech tą bronią będzie wiosło. Jak widzicie, każda broń ma swoje współczynniki.
This is fucking crazy. On three. 1, 2, fuck it, 3!
Fuck it, three. Ok, i zasuwamy pomóc ziomkowi tutaj. To ci niedobry zombie. Dobra, bierzmy nasze wiosło. Coś delikatnie przycięło. Zdarza się. Jak widzicie, trupy też możemy przeszukiwać tutaj, jeżeli chodzi o kasę. Pomóżmy tutaj temu naszemu ziomkowi. Dobra, już sobie powinien dać radę.
Over there.
Ktoś jeszcze żyje? Nie. Dobra, jest już spokojnie.
That's the last one? Okay then. Thanks, mates.
Fajna dziara. <laughs> No i tak zaczyna się akt pierwszy. Oczywiście wy, grając tą grę, jeżeli was ona zainteresuje, to sobie tam wcześniej słuchajcie, czytajcie, co tam wcześniej było. W sensie w tych podpowiedziach i ogólnie tutaj możecie pogadać z ludźmi. Ja sobie to na szybciocha robię, żeby pokazać wam jak najszybciej gameplay, który tutaj będzie.
I found you.
No thanks to you.
See you out there.
Dobra. Punkty umiejętności, jak widzicie, możemy rozdzielać. Ja sobie tutaj w krwawy szał pójdę w tej chwili. Ok. Zaraz będziemy zasuwać na zewnątrz. Ja tutaj się tylko rozejrzę.
Fuck, I should have never listened to Sinamoi. Wake up. God, man, I should have left with the others.
No, tu coś było.
Wake up!
Napój energetyczny.
Fuck, I should have stuck with James.
It's in the Book of Revelations.
Dobra, zasuwamy. Pogadajmy z ziomkiem.
Name's John Sinamoi. I'm the head lifeguard here. The voice on the radio told me you were in trouble at the hotel. I don't know who you are, so here's the thing.
Dobra. Ja sobie to skipnę. Oczywiście fabuła tutaj jest dość fajna. Możemy, jak widzicie, akceptować bądź nie poszczególne misje.
First off, we need an access card to get past
Potrzebujemy karty dostępu. Będziemy się musieli tutaj udać po nią. Czyli wyjść na zewnątrz. A jak to na zewnątrz bywa w przypadku tego typu akcji związanych z zombie, nie jest zbyt ciekawie. Jak widzicie, mamy w przypadku broni innych, tak, mamy porównanie. Jak widzicie tutaj na czerwono i to, co trzymamy w ręce, statystyki są zielone, czyli są o wiele lepsze, czyli nasze wiosło o wiele bardziej nadaje się do tuczenia ryjoków zombie niż ten kijek, który tam był. Jeżeli chodzi o wodę, oczywiście możemy do niej wejść. Dobra, pokażę Wam jeszcze teraz kawałek mapki. Jak widzicie, teraz już jest mapa aktywna. Ta mapka jest dość, dość. Będziemy się tutaj poruszać po tym terenie. Jak widzicie, tutaj jest nasze zadanie, czyli nasza karta. Oczywiście możemy też sami ustawić jakiś marker na GPS-ie i się do niego udać, jeżeli tylko chcemy. Dobra, i zasuwamy, żebyście zobaczyli, jak to tutaj na tej wyspie wygląda. Mamy kupę rzeczy tak luźniutko do znalezienia. Tutaj akurat widzicie, mamy energy drink, kijek od szczotki. Jak widzicie, urodziwa wyspa. Nie ma to jak wakacje z zombie. Oczywiście przeróżne bronie będą nam tutaj się zmieniać. A jaki napalony świntuch. Jak dyszy. Jak Michael Jackson po zobaczeniu trzyletniego dziecka.
Dobra, zasuwamy dalej. Oczywiście na mapie pokazują nam typowo drogę, ale my możemy sobie obrać inną, gdzieś tam próbować dookoła, tak jak ja to teraz robię, tak? Tylko nie wszystkie miejsca są zbyt bezpieczne. Często i gęsto jest tak, że nam tutaj proponują najkrótszą drogę, a czasami lepiej iść gdzieś tam w innym temacie, z innej strony. Jak widzicie, na rurę nie możemy wejść, szkoda. Byśmy tutaj się popultali. Dobra, i do basenu. No teraz chyba stąd nie wyjdę, muszę po schodkach. Broń ulega zniszczeniu, także nie jest to tak, że ta broń cały czas będzie dla nas dostępna, że tak powiem. Jak widzicie, w tej chwili włączył nam się Quick Time Event, jeżeli zombie nas dopadnie. Ok, zniszczyliśmy naszą... O fuck. Naszą broń. Musimy coś na szybko znaleźć, bo w tej chwili nie mam się czym bronić. A napaleniec dyszący za mną śmiga. Dobrze by było coś na szybko znaleźć. O, tutaj drugi, nieładnie. Póki jest w miarę spokojnie, to da się tutaj wyżyć, ale jak tych świntuchów jest więcej, to zaczynają się kłopoty. Dobra. Znowu słyszę jakichś dyszących. Jest ich tu dość dużo. Spierniczajmy stąd.
Let's open this up.
Ja to na razie oleję. Wasza sprawa, żeby w odpowiednim momencie właśnie zaopatrzyć się w odpowiednią broń. Zerkam, już jest 17 minut gameplayu, także zrobimy sobie krótką przerwę i będziemy się widzieć w drugiej części filmiku poświęconego właśnie tej grze. Także na razie, hej.